Dragon z grupy Bławatków. Strażacy będą odpowiadać na wasze pytania. Czy pan lubi... Pytanie od Julki. Czy pan lubi siedzieć w domu i odpoczywać, czy gasić pożary?
A więc Julka, najbardziej na świecie lubię siedzieć w domu i odpoczywać i czekać, aż wybuchnie jakiś pożar.
Czy pan lubi... Pytanie od Kacpra Komandowskiego. Czy pan lubi...
Czy często pan się boi?
Czy często pan się boi?
Boję się za każdym razem, jak słyszę syrenę strażacką. Ineski.
Pytanie od Ineski. Czy wszystkie węże w remizie działają?
Tak, Ineska może być pewna, że wszystkie nasze węże działają.
Pytanie od Ines.
Pytanie od Ines.
Jak to jest być strażakiem?
Jak to być strażakiem?
A więc Ineska, dla mnie bycie strażakiem to ogromny zaszczyt.
Pytanie od Ines. Czy pan często wchodzi na dach?
Ineska, jeśli jest taka potrzeba, zawsze wchodzimy na dach, nie tylko na dachy. Wchodzimy na drzewa, na różne płoty. Jeżeli jest taka potrzeba, oczywiście, że wchodzimy.
Czy ma pan psa, helikopter, łódkę jak pan z bajki?
No niestety w naszej jednostce nie posiadamy takich rzeczy, ale są jednostki, które posiadają właśnie psa, łódkę i helikopter. Także w straży jest to dostępne.
Czy ma pan pomocników?
Tak, strażak nigdy nie zostaje sam, zawsze ma kogoś do pomocy.
Pytanie?
Pytanie od Ines. Ile ma pan pokoi w remizie?
W naszej remizie znajduje się pięć pomieszczeń. Kuchnia, szatnia, garaż oraz dwa pomieszczenia socjalne.
Jasio pyta.
Jasio pyta, ile trzeba mieć lat, żeby zostać strażakiem?
A więc Jasiu, żeby zostać strażakiem, trzeba mieć 18 lat. Pytanie od Marka.
Pytanie od Marka. Jak się jeździ wozem strażackim?
Jest to bardzo odpowiedzialna funkcja, gdyż trzeba bezpiecznie dojechać na miejsce akcji.
Pytanie od...
Pytanie od Stasia. Jak pan to robi, że może udźwignąć taki ciężki wąs?
A więc Stasiu, jak byłem taki mały jak ty, piłem dużo mleka, jadłem wszystkie posiłki, które przygotowywała mi mama i dzięki temu jestem teraz taki silny.
Pytanie od Maksia. Czy ma pan kuchnię w remizie?
Tak, Maksiu, posiadamy w remizie kuchnię, ponieważ czasem po ciężkich akcjach musimy przygotować sobie ciepły posiłek.
Pytanie od Rozalki. Jak pan to robi, że jeżdża rury i nie spada?
Rozalka, odpowiedź na to pytanie przygotowali nasi przyjaciele ze Szkoły Podoficerskiej Państwowej Straży Pożarnej w Bydgoszczy.
Jak strażak się trzyma mocno ześlizgu, to na pewno nie spadnie.